Dzisiaj opowiemy Wam, dlaczego nam się tutaj wydarza z tym całym silnikiem źle. Pierwsza rzecz. Bardzo mocno nam dymił i przyszedł taki fachowiec i stwierdził, że to urządzenie nie powinno mieć takiego luzu. I to jest jego główna przyczyna, że bardzo nam kopcił ten silnik, pluł nam powiedzmy ropą, tak bardzo, bardzo źle się zachowywał. I mam nadzieję, że jeżeli już to zrobimy, zregenerujemy, to znowuż będzie silnik działał. I żeśmy jeszcze, tu mogę Wam pokazać, rozkręciliśmy przekładnię. W tej przekładni są tak zwane takie uszczelki małe, które musimy wziąć i wymienić na nowe. Dlatego wszystko jest w trakcie remontu. O. I teraz tak, są po 4 na każdą śrubę założoną. I teraz musimy zrobić, żeby była taka jedna. Gdzieś muszę kupić takie o-ringi, takie uszczelki, takie gumy, bo oryginalnie były takie, nie? A tutaj nasz kolega takie coś zrobił i zdało to egzamin, bo prawie 20-30 godzin motor pracował i nie rozwaliło się to, czyli zdaje egzamin. Natomiast chcemy kupić już takie typowo oryginalne, nie? No, będzie problem na pewno, żeby to włożyć, <laughs> zobaczymy jak to będzie, nie? Na razie musimy to dostać, kupić. No jest dzisiaj niedziela, to jest zdemontowane, 2 dni żeśmy próbowali, odpalali, cudowali, przekładali jedną sekcję na drugą, no i bardzo, bardzo, bardzo dużo roboty. No i w każdym razie, jak wszystko dobrze pójdzie, to może w poniedziałek, we wtorek już będzie to zrobione i w przyszłym tygodniu zakładamy jeszcze raz, odpalamy i powinno wszystko hulać jak tralala. Ale czas pokaże, bo zawsze jakieś niespodzianki mogą nam wyjść, wyskoczyć. No taka to przygoda w tej naszej owce.
A teraz zabierzemy Was na spacer i pokażemy Wam jeszcze, jakie są zmiany aktualnie na pawęży, bo tam są fajne, ciekawe zmiany, które będą nam w przyszłości pomagały, ułatwiały życie na jachcie. No to idziemy.
No to idziemy.
Tu w kuchni się nic nie zmieniło. Tu leżą różne rzeczy. Tu ponownie musieliśmy zdemontować uchwyt na ploter. Kable znowu są luzem, ponieważ niestety skrzynka drewniana, która tam była zrobiona, się rozpadła.
Rozpękła się.
Rozeschła, rozpadła i jej nie ma. A tu mamy taką platformę.
I ta platforma. Arek, pokaż Państwu platformę.
To jest platforma. Platforma to jest państwo. Oczywiście muszą być deski jeszcze zamontowane w późniejszym terminie.
Co mówisz?
Deski muszą być zamontowane, ale w późniejszym terminie.
Mieliśmy też zamocowany taki schodek, ale niestety no nie przemyśleliśmy tego wszystkiego.
Nie przyda się.
Ten schodek po prostu przeszkadzałby po pierwsze w składaniu tej platformy, a po drugie no
Żeby usiąść wygodnie.
nawet w tym, żeby po prostu usiąść wygodnie, to by było niewygodne, żeby tam siedzieć, bo by ten schodek był na plecach.
W plecach.
A tak możemy teraz, potrzymaj. Cały czas się nagrywa. Musisz trzymać mocno.
Tak.
A tak możemy teraz o, złazić, włazić. Na przykład przypłyniemy pontonem sobie do jachtu i będzie można po prostu wygodnie wejść. I też w każdym momencie będzie można drabinkę sobie rozłożyć. Nawet z wody będzie ona dostępna. I drabinka jest długa i jest blokowana, więc będzie można wygodnie sobie nawet z głębokiej
Wody wejść i wyjść.
wody wejść i wyjść.
Wejść to najlepiej wskoczyć.
I to takie zmiany. Więc tyle na dzisiaj. Bardzo dziękujemy. Staramy się <laughs> coś kombinować, żeby dalej ten kanał działał i do zobaczenia następnym razem. <laughs>
Pa.
Wyłącz jeszcze.